Bardzo dziękuję za zaproszenie. W punkcie wyjścia mała zgoda, tak, to rzeczywiście jest problem bardzo głęboki, ciągnący się w przeszłość, mający swoje niesłychanie rozłożyste i splątane korzenie, ale już w punkcie drugim drobna niezgoda w odniesieniu do tytułu naszego panelu, tej części naszych obrad. A mianowicie widzimy tutaj bardzo silne przeciwstawienie, emancypacja versus zakorzenienie. Taki sposób postawienia sprawy wespół z tytułem całej naszej dzisiejszej konferencji może spowodować, że nie zauważymy, prześlepimy, przeoczymy trzy dość istotne kwestie. Pierwsza z nich to byłaby inna periodyzacja, inna niż ta, która została podpowiedziana przez uporządkowanie ostatnich trzydziestu lat podziałem na transformację i posttransformację albo na okres P O i, i PiSu. Za chwilę do tej innej periodyzacji wrócę. Po drugie, tą kolejną sprawą, której moglibyśmy nie zauważyć, byłyby wspólne dziury albo wspólne przepaści nawet dla postaw nastawionych na poszukiwanie korzeni czy kultywację korzeni oraz dla postaw emancypacyjnych. I wreszcie kwestia trzecia, o której chciałbym za moment pomówić, to inwersje, a więc pewne zachowania, zjawiska emancypacyjne w obrębie dążeń korzennych i dążenie do zakorzenienia w obrębie postaw emancypacyjnych. Zacznę od kwestii periodyzacji. Z punktu widzenia dziejów emancypacji historia polskiej demokracji nowego okresu trwa właściwie cztery lata. To znaczy zaczyna się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym jako pewnego rodzaju obiecująca, wartościowa, w miarę otwarta, ale całkiem niedoprecyzowana obietnica, nadzieja, a kończy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Co się stało pomiędzy tymi datami? Orzełek zyskał koronę, tak jakbyśmy mieli stać się monarchią. Religia została wprowadzona do szkół. Poza procedurami demokratycznymi został zatwierdzony konkordat. Została ustanowiona komisja do zwrotu majątku kościelnego, komisja reprywatyzacyjna, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w obliczu wprowadzenia pod sejmowe obrady zaostrzonej ustawy antyaborcyjnej Uruchomiono ogromną akcję społeczną, w ramach której zbierano podpisy przeciwko owemu zaostrzeniu. Zebrano tych podpisów ponad milion i ta sprawa społecznej akcji, społecznej inicjatywy została kompletnie zlekceważona, a Sejm przegłosował zaostrzenie ustawy antyaborcyjnej. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci jest końcem historii emancypacji w nowym okresie. Końcem, dlatego że w momencie, w którym zaostrzono ustawę antyaborcyjną, było właściwie wiadome, że żadna z pozostałych kwestii e, związanych z e, postulatami emancypacyjnymi nie ma żadnych szans. Żadna, a więc e, nawet coś takiego jak związki, jak związki partnerskie czy związki formalne, którym by wręczono na przykład prawa czy przyznano prawa do wizyt, wizyt w szpitalu, zasięgania informacji o stanie chorego, wspólnego opodatkowania, dziedziczenia majątku, na przykład mieszkania. Nie mówiąc już o tak poważnych kwestiach, jak przejście przez od obyczajowego, od obyczajowej emancypacji czy obyczajowego zrównania heteroseksualności z homoseksualnością, aż do zrównania w prawach. W tym sensie w gruncie rzeczy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku mamy w Polsce, jak chodzi o kwestię emancypacyjną, do czynienia właściwie ze staraniami o ewentualne odblokowanie tej ustawy zaostrzającej przepisy antyaborcyjne jako pewnego rodzaju warunku przystąpienia do ewentualnych spraw następnych i kolejnych. Wrócę jeszcze do tego za moment. Na razie, na razie tę kwestię zamknę i przechodzę do sprawy następnej, a mianowicie tych niedostrzeganych, niedostrzegalnych wspólnych przepaści czy wspólnych dziur łączących rozmaite stanowiska, opcje światopoglądowe i, i polityczne. Rozumiem przez to rozmaite e, lęki, obawy, zaniedbania, ale także i ewidentne niechętnie podejmowane albo chętnie odrzucane kwestie, problemy, wartości, zagadnienia czy wyzwania. Pierwszą taką wspólną przepaść wykopano pod pracą.
Właściwie po osiemdziesiątym dziewiątym roku nader szybko polska kultura przeszła od czegoś, co można by nazwać przeświadczeniem o tym, że to praca buduje bogactwo zarówno jednostkowe, jak i zbiorowe, do przeświadczenia, że to konsumpcja jest źródłem owego bogactwa. Stąd, jak sądzę, na przełomie dwudziestego dwudziestego pierwszego wieku mieliśmy bardzo obfity wysyp powieści o charakterze antyglobalistycznym, antykonsumpcyjnym, antykapitalistycznym, które miały nieco histeryczny wymiar, ponieważ one, autorzy tych książek, dobrze wiedzieli, czy mniej więcej wiedzieli, co atakują, co krytykują, co prześmiewają. Niejednokrotnie to przybierało taki charakter satyryczny, groteskowy, by zwrócić uwagę na przykład na powieść Sławomira Schutego Zwał. Ale zarazem powieści te, ich autorzy nie mieli swego rodzaju zaplecza, to znaczy właśnie takiego obszaru, do którego można by się cofnąć i powiedzieć, oto jest pewien grunt, na którym, z którego można wyprowadzić, czy z którego może wyrosnąć wartość, wartość ludzkiego życia spędzana, spędzana w pracy. Drugą kwestią wspólną, też często przeoczaną, jest w przypadku obu tych ugrupowań taka postawa, którą można kryptonimować świetnie znanym skrótem TINA. To znaczy zarówno Platforma, jak i PiS, może oczywiście w większym stopniu PiS niż Platforma, nie dopuszczały właściwie do głosu, nie dopuszczały, do, nie dopuszczały myśli, że może istnieć jakakolwiek wartościowa alternatywa, w związku z czym w przestrzeni publicznej, w debacie publicznej robiły wszystko, by zdyskredytować, zmarginalizować swoich oponentów. Różnymi to robiono środkami, ale mam wrażenie, że tego rodzaju traktowanie własnej postawy, własnego zestawu wartości, własnych przekonań jako bezalternatywnych, jedynych, nieodtrącalnych jest tutaj wspólne. I wreszcie trzecia sprawa, podobna trzecia przepaść, trzecia dziura, która łączy cały ten okres, to jest traumatyzm fundacyjny. Przez traumatyzm fundacyjny rozumiałbym takie wykorzystywanie wydarzeń przeszłych, które wydobywa z nich przede wszystkim wstrząsający, nienarracyjny, kontrnarracyjny charakter, taki więc, który rozbija w całości istniejący zestaw symboli, istniejący zestaw opowieści i w związku z tym wymaga od tego momentu, czy pozwala od tego momentu na swego rodzaju taki Bardzo dziwny, podobny do neurotycznego ruch ustawicznego nawracania do tego samego wydarzenia, nie po to, żeby osiągnąć jakiś inny rezultat, inny wynik, żeby pójść dalej, lecz właśnie po to, żeby jeszcze raz przypomnieć sobie całą grozę owego wyjściowego traumatyzmu. Dla kultury lat dziewięćdziesiątych tym wyjściowym traumatyzmem były totalitaryzmy ze szczególnym uwzględnieniem Holokaustu. Holokaust stał się swego rodzaju traumą fundacyjną lat dziewięćdziesiątych, traumą, która została w bardzo szybkim tempie zinstrumentalizowana i była wykorzystywana ona jako pewnego rodzaju straszak. Każdy, kto sterował w stronę wartości, w stronę wartości wspólnych, w stronę jakiegokolwiek myślenia czy mówienia kolektywnego, był natychmiast porównywany z komunistą, faszystą, nacjonalistą i w związku z tym tak postępowała ta dyskryminacja. Chciałbym tutaj zwrócić uwagę na jedną drobną rzecz, a może nawet i niedrobną. Otóż e, istnieje wybitny pisarz, który dwukrotnie w ten właśnie sposób ufundował początki dwóch różnych okresów. Mam na myśli Jarosława Marka Rymkiewicza, który w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku opublikował książkę zatytułowaną Umschlagplatz. To jest wybitna książka, która przerabia Holokaust na zbiorową traumę, zmuszając jakby społeczeństwo do tego, żeby patrzyło w ową wielką dziurę, to limbo, do którego zostało zepchniętych sześć milionów Żydów. Przy użyciu niemal dokładnie tych samych figur narracyjnych i z, e, zintensyfikowanych motywów i pewnego obsesyjnego modelu narracyjnego, tenże sam autor, Jarosław Marek Rymkiewicz, napisał jeszcze raz e, podobną historię zatytułowaną Kinderszenen, w której e, ufundował nowy początek dla Polaków. Już nie dla Żydów, nie dla wspólnoty republikańskiej, tylko właśnie dla, e, dla Polaków. Ufundował ją na Powstaniu Warszawskim. I wreszcie sprawa trzecia, o której, o której chciałem powiedzieć, chociaż sam sobie odebrałem czas, to, to jest ta kwestia inwersji. Inwersja, inwersję dostrzegałbym w polskiej kulturze tam, gdzie pojawiają się dążenia emancypacyjne w obrębie kultury tradycyjnej. Dość powiedzieć, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku mieliśmy w Polsce około sześć procent dzieci pozamałżeńskich. W tej chwili są regiony, w których co czwarte dziecko rodzi się albo jest wychowywane w związku niemałżeńskim czy pozamałżeńskim, a średnia krajowa wynosi dwadzieścia procent. Jedna z najpiękniejszych i najciekawszych historii emancypacyjnych rozegrała się w polskiej literaturze właśnie w opowieściach dotyczących rodziny.
Trudno byłoby nazwać to historią emancypacyjną, ponieważ nikomu nie zależy na tym, żeby nie zakładać rodziny. Zależało natomiast autorom, narratorom, bohaterom na tym, aby owa rodzina była zakładana na innych zasadach, wedle innych reguł, w dużo większym stopniu wynegocjowanych, ustalanych, takich, które można wzajemnie sobie wypowiedzieć i ustalić w ramach życia rodzinnego. Te trzy rzeczy wydają mi się w poważnym stopniu zakłócać ową dychotomię emancypacja versus zakorzenienie i pokazywać, że tę historię tak naprawdę należy opowiedzieć zupełnie inaczej, o czym pewnie uda mi się za jakąś godzinę jeszcze coś powiedzieć.